What the foul?
Devonte Fields TCU zawieszony za pobicie i grożenie bronią swojej dziewczynie. Gwiazda drużyny TCU Devonte Fields jest obiektem śledztwa policji po tym, jak uderzył swoją dziewczynę w twarz, a także celował do niej z pistoletu w zeszłą niedzielę. Fields znajdował się na zewnątrz domu i słuchał rozmowy jego dziewczyny z ich wspólnym znajomym. Brown powiedziała policji, że Fields wybił okno w jej sypialni i zaczął na nią krzyczeć. Po chwili wyciągnął pistolet i krzyknął: „Powinienem cię odstrzelić!” Fields poszedł później do frontowych drzwi i został wpuszczony do środka. Rozpoczęła się kłótnia, podczas której Devonte uderzył kobietę pięścią w twarz. Policja przyjechała na miejsce zdarzenia, jednak mężczyzny już tam nie było. We wtorek drużyna TCU wydała oficjalne oświadczenie mówiące, że Fields został odsunięty od składu i jest prowadzone w jego sprawie śledztwo.